Witam, z tej strony Rafhart. Płyn do czyszczenia aerografów z resztek farb akrylowych. Ech, nie używać do rozcieńczania farb. I wykrzyknik. Chematic. Podobno jest niefajny, ale dobra. Eee, mamy dwie farby akrylowe. Tutaj akurat. Zobaczymy, jak to się wszystko... E, powinno się fajnie wymieszać. Znaczy fajnie wymieszać, powinno się zmyć. E, więc taki, taki krótki teścik, e, wąchamy. Znaczy nie róbcie tego. Ujeny. Strasznie to pachnie. To by to był... Kojarzy mi się z takim... W Biedronce sprzedają taki napój alkoholowy kamikadze. <clears throat> Ojeny. Słuchajcie, zmywa. Więc tutaj jesteśmy w domu, więc zmywa. I teraz zobaczymy, co się tutaj... Bo generalnie chodzi... Chodzi o to, czy on tutaj w jakie reakcje zajdą, czy, czy tutaj to się zważy, nie zważy. E, tutaj to była, to jest hataka. Tutaj mamy hatakę, więc o, co się dzieje z hataką? No, czyli się miesza. Dobra, okej. Dobra. I tutaj mamy Vallejo. Jeszcze. Yy. Ok, i dajemy bezpośrednio na... Świetnie. I możemy zaobserwować, co się będzie działo. Czy tutaj jakichś strasznych reakcji nie widzę. W każdym razie działa. Działa. Według mnie działa. Na ile skutecznie, to jeszcze trzeba by było przeprowadzić test. Dobra, przeprowadzimy prawdziwy test. Ok. Czyli poszło tutaj Vallejo siedemdziesiąt zero szesnaście. Pomalowaliśmy coś i udajmy, że chcemy wyczyścić airbrusha. Tutaj wlaliśmy.
Teraz spróbujemy go użyć do po prostu do wyczyszczenia. Czy on tutaj da radę, czy nie da rady. Czyli takie warunki, takie warunki, jakie powinny być. Czyli tutaj wiadomo, że podejrzewam, że są tu jakieś roz, roz, rozpuszczalniki, rozcieńczalniki zastosowane. Widać, że wydmuchuje tutaj. E, wydmuchuje. Gdzie jest tutaj? Teraz nie wydmuchuje. Dziwne rzeczy. Hmm. No dobra, no słuchajcie, co trzeba zrobić? Trzeba, żeby sprawdzić, czy to faktycznie działa. W jakim stanie tutaj jest po przepłukaniu. No igła jest brudna, nie? Igła jest brudna, czyli tak nie za bardzo działa. Tu jeszcze zostało tej farby w środku. No cóż, teraz pozostaje mi <laughs> tylko ręcznie tutaj dokończyć czyszczenie. I tyle. No tak średnio moim zdaniem. Tak średnio. Nie mogę powiedzieć, że jakoś super to wyszło, bo jednak zostawiło, preparat zostawił brudną, brudną igłę. Czyli w całości. Tutaj jest uszczelka jest nowa, że generalnie tak, uszczelka jedna i druga, czyli ta tutaj na, na dyszy i tu w środku też jest nowa. Ostatnio wymieniałem, więc to było podwójne tutaj płukanie. Zresztą sami widzieliście, jak to wszystko funkcjonuje. I być może macie rację, bo ktoś mi napisał, że tak nie za bardzo ten płyn działa i tak może, tak może jest. Nie wiem, czy nie lepiej działa. Tadam! Dobra, słuchajcie, test zrobiony. Także e, dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.